No, w ostatnich latach nie było, nie będzie chyba tak trudnej wiosny, jaka nas czeka tego roku. No, nigdy nie zajmowaliśmy tak niskiego miejsca. W tej chwili jesteśmy pod kreską i będziemy szukać dobrego przygotowania, jak najlepszego przygotowania, żeby zacząć wygrywać mecze, bo tych meczy nie jest za wiele, także w każdym meczu będziemy szukać wygrania. No, z przygotowania zaczynamy podobnie jak kończyliśmy okres startowy, mikrocyklem startowym. Dwa podwójne treningi wtorek, czwartek, pojedyncze w każdy dzień. Kończymy zawsze jakąś tam grą w sobotę, taktyczną czy szkolną. A od 2 tygodni zaczynamy już mecze kontrolne i właściwie już w drugim tygodniu zaczynamy treningi podwójne, od wtorku do piątku, 2 razy dziennie trenujemy, w tym, że kończymy w sobotę grami towarzyskimi i tak właściwie do pierwszego meczu mistrzowskiego. W międzyczasie mamy i turniej w Sieniawie za bodajże 2 tygodnie, nie, 3 tygodnie, w niedzielę. Taki turniej z udziałem Resovii między innymi, JKS-u Jarosław, Sieniawy. Taki przerywnik jakby w takim typowym przygotowaniu piłkarskim. Czy zmiany w składzie, to ja dzisiaj na 100% nie powiedziałbym, czy będą. Na razie mam nadzieję, że w tym tygodniu się wiele rzeczy wyjaśni. Ja tylko wierzę w jedno, że będą nas omijać kontuzje i w okresie przygotowawczym i startowym, bo te kontuzje były, no było za dużo tych kontuzji w minionym okresie, na jesieni i to nam na pewno przeszkadzało w optymalnym przygotowaniu się do meczy mistrzowskich, jak i w optymalnym zestawieniu składu w meczach mistrzowskich. Mam nadzieję, że zrobimy wszystko, żeby jak najlepiej przygotować się, jak najlepszy skład, żeby był. No i tak powiedziałem na początku, nas interesują przede wszystkim mecze wygrane. No chcemy, jeśli rzeczywiście będą wzmocnienia, to ewentualnie góra 1-2 zawodników, ale takich zawodników, którzy rzeczywiście będą wzmocnienia, bo uważam, że skład mamy na pewno lepszy niż wynik sportowy. Uważam, że ten skład, który kończył jesień, a będziemy na wiosnę grali, co najmniej ten skład powinien gwarantować nam co najmniej środek tabeli lub górną część tabeli.
Właśnie Kuba Głaz został pod koniec jesieni kapitanem, tutaj będzie dalej kapitanem. Jak to?
No, będzie podobnie. Jest to wszystko, wskazuje na to, że Głaz już w tej chwili można powiedzieć jest podstawowym zawodnikiem, jest wychowankiem klubu, jest zawodnikiem, który zasługuje na to, żeby być kapitanem, ma autorytet w drużynie, dlaczego nie? Mimo młodego wieku uważam, że spełnia się w tej roli kapitana.